Dyskutujmy na przykład o kłamstwach Trzaskowskiego wygłoszonych w trakcie wywiadu ze Sławomirem Mentzenem.
Mówił pan dużo, a ja się do nich odnosiłem.
Nie poświęcił pan temu ani, ani, ani chwili w naszym wywiadzie.
Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, Konfederacja. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam słuchaczy, dobrego dnia.
Witajcie, moi kochani. W tak kuriozalny sposób zakończyła się rozmowa we wtorkowy poranek w radiu Tok F M. Doszło tam do niezwykle intensywnej rozmowy między wicemarszałkiem Sejmu Krzysztofem Bosakiem z Konfederacji a dziennikarzem prowadzącym audycję. W centrum wywiadu znalazła się druga tura wyborów prezydenckich oraz poparcie, a w zasadzie jego brak dla kandydatury Rafała Trzaskowskiego. Bosak nie tylko wyraził jednoznaczny sprzeciw wobec kandydata Koalicji Obywatelskiej, ale też zręcznie i stanowczo odpierał pytania, które, jak sam zasugerował, miały na celu przedstawienie go w niekorzystnym świetle.
A na kogo pan zagłosuje?
Odpowiadam, ponieważ dziennikarze nieustannie o to pytają, tak jakby to miało takie wielkie znaczenie.
Któremuś może się uda uzyskać odpowiedź.
Nie, odpowiadam we wszystkich wywiadach bez kręcenia, że będę głosował przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu.
I odda pan ważny głos, czyli na Karola Nawrockiego.
Tak jest. Ale nie udzielam wprost, bo to człowiek wystawiony przez konkurencyjny wobec mnie obóz polityczny.
Czyli nie może przejść przez gardło takie zdanie.
Może, ale nie jest to opłacalne dla mojej partii, żebym reklamował ludzi związanych z konkurencyjnymi partiami.
Ale de facto jest to wsparcie i reklama.
Yy, może pan to nazwać jak chce. Ja uważam, że jest to ocena yy, mojej interpretacji racji stanu w drugiej turze wyborów prezydenckich.
Od początku rozmowy Bosak jasno zadeklarował, że nie zamierza głosować na Rafała Trzaskowskiego. Jednak unikał bezpośredniego poparcia dla Karola Nawrockiego, kandydata, którego polityczna afiliacja związana jest z konkurencyjnym dla Konfederacji obozem. Prowadzący naciskał, próbując zmusić Bosaka do jednoznacznej deklaracji, co polityk określił jako nieopłacalne dla jego ugrupowania. Podkreślił natomiast, że jego wybór jest wynikiem racjonalnej oceny racji stanu i różnic programowych. W wypowiedziach Bosaka Trzaskowski jawił się jako kandydat progresywnych wartości, które Konfederacja otwarcie krytykuje. Polityka klimatyczna, postulaty środowisk lewicowych czy polityka antydyskryminacyjna. Bosak zarzucał Trzaskowskiemu wspieranie dyskryminacji poglądów konserwatywnych i promowanie projektów unijnych, które jego zdaniem zagrażają suwerenności ideowej Polski.
Moja opinia tu nie ma chyba wielkiego znaczenia. Nasi wyborcy myślę, że są mądrymi ludźmi i każdy z nich, myślę, że jeszcze przed pierwszą turą miał wyrobioną opinię co do tego, do którego kandydata ma sympatię i antypatię. Możemy analizować badania exit poll po pierwszej turze i z nich też jasno wynika, że Trzaskowski szczególnie nie ma czego szukać wśród naszych wyborców. Jest po prostu postacią ikoniczną dla poglądów przeciwnych do naszych.
I to ma miejsce już od wielu lat, bo przecież był moim kontrkandydatem pięć lat temu w wyborach prezydenckich po podmianie z Kidawy Błońskiej na Trzaskowskiego i wówczas również ta różnica była oczywista.
Ale trzydzieści procent widzów rozmowy z Mentzenem oceniło pozytywnie jego wypowiedzi w tej rozmowie sobotniej.
No, ale przecież widzowie to były, to były daleko wykraczali poza wyborców Konfederacji.
Mhm.
Każdy mógł tą rozmowę oglądać. Poza tym to, że ktoś ocenił, że Trzaskowski jest sprawny, bez wątpienia, sprawny w kłamaniu i w manipulowaniu i robił to bardzo aktywnie, <laughs> kręcąc w prawie każdej kwestii. Natomiast pomiędzy sprawnością retoryczną i pokazaniem pewnej asertywności, a tym, że jest dobrym kandydatem, jest przepaść.
A
Moim zdaniem on jest sprawny retorycznie. Natomiast to jest sprawność w czymś złym.
pan mówi... Pan mówi...
Rozmowa dotknęła także sprawy kontrowersji wokół Karola Nawrockiego, w tym zarzutów o powiązania z osobami organizującymi nielegalny proceder w hotelu, w którym kiedyś pracował. Bosak odniósł się do tych informacji z ostrożnością, wskazując na moment ich publikacji tuż przed wyborami oraz na fakt, że wcześniej nie wzbudzały one żadnego zainteresowania służb. Nazwał je elementem brudnej kampanii i goebbelsowską propagandą. W trakcie rozmowy wyraźnie uwidoczniło się napięcie. Dziennikarz przyjmował ton konfrontacyjny, często przerywając wypowiedzi Bosaka, punktując jego niekonsekwencje i starając się podważyć logikę jego wypowiedzi. Bosak, doświadczony polityk, nie dał się jednak wyprowadzić z równowagi. Skutecznie przenosił rozmowę na poziom ideowy i programowy, wielokrotnie zarzucając dziennikarzowi ukrytą, a momentami jawną sympatię wobec Trzaskowskiego.
Nie mam wiedzy na ten temat. Z pewnością nie mam zamiaru łykać jak pelikan wszystkiego, co mi napisze Onet na trzy dni przed wyborami, bo wiem, jak potrafią kłamać takie media. I
Tylko wie pan, to są dziennikarze z wieloletnim stażem, którzy jeszcze nigdy nie mieli wyroków,
z wieloletnim stażem w wal- walce także z organizacjami prawicowymi i prawicowymi politykami.
nigdy nie mieli wyroków za pisanie nieprawdy, a po drugie to były rozmowy yy, kilkugodzinne, nawet kilkunastogodzinne z tymi byłymi ochroniarzami i wszyscy podpisali pisemne oświadczenie, że mogą to powtórzyć w sądzie.
No tak, ja rozumiem. Pan im, pan im zawierzył. No okej, pan im zawierzył, ja nie wierzę, natomiast y, uważam, że y, cokolwiek tam było, y, są to sprawy z dalekiej, głębokiej przeszłości. Y, dla mnie y, wybór jest pomiędzy pełniącym obowiązki prezydenta Warszawy i pełniącym obowiązki prezesa I P N. I no, oczywiście, oczywiście, że, oczywiście, że ma znaczenie.
Ale przeszłość nie ma znaczenia, jednak kandydat Rafał Trzaskowski był sprawdzany przez służby
Natomiast moim zdaniem czas na to, żeby nam przedstawić tego typu argumenty, był e, przez ostatnie ileś lat, kiedy Karol Nawrocki pełnił funkcję szczebla państwowego dyrektora.
przez lata. No ale kandydatem jest od kilku miesięcy na urząd prezydenta.
Niech pan pozwoli. Niech pan pozwoli. Platforma rządzi od dwóch lat. Jeżeli mieli takie informacje, i wcześniej też rządziła, kiedy on pełnił różne funkcje. Jeżeli mieli takie informacje Jeżeli te informacje mają cokolwiek wspólnego z prawdą, mieli długie dwa lata na to, żeby nam je przesłać do Sejmu, żeby nam je przedstawić, żeby stwierdzić, że to jest podstawa do tego, żeby on ustąpił z funkcji prezesa I P N. Nic takiego nie zrobili.
Mhm.
Te informacje zaczęły być dystrybuowane po mediach dopiero na finiszu kampanii wyborczej. Dla mnie to jest oczywista operacja socjotechniczna, mająca charakter takiej goebbelsowskiej propagandy, to znaczy pluć, pluć i zobaczyć, co przyschnie. I ja tego nie, ja tego nie kupuję, po prostu.
To jest pytanie, to jest pytanie, czy służby A B W, także zarządów poprzedników,
No wczoraj Tusk przyznał w wywiadzie dla Rymanowskiego, że służby, które on nadzorował, kiedy rządził, działały źle i nie wykryły tego, co teraz wykryli dziennikarze Onetu.
ale to nie oznacza, panie marszałku, ale to nie oznacza, panie marszałku, że te fakty dotyczące Nawrockiego nie są prawdziwe.
Dla mnie to jest komedia. Dla mnie wczoraj premier się ośmieszył.
Mo- mogło być tak, że służby przespały po prostu.
Dlatego ja nie wyrokuję, dlatego ja nie wyrokuję o faktach. Ja tylko mówię, jaki dla mnie status mają te publikacje.
Okej.
Dla mnie one mają publikacje brudnej kampanii, czarnego P R-u na finiszu kampanii wyborczej i świadczą bardziej o wrogach Karola Nawrockiego niż o nim samym.
A czy nie obawia się, jak
Dla mnie Rafał Trzaskowski jest kandydatem zagranicy i dużych mediów, natomiast Karol Nawrocki jest kandydatem zwalczanym przez ośrodki związane z zagranicą i z dużymi mediami, więc instynktownie budzi to mu, moje, moją sympatię i zaufanie w kierunku tego, kogo zwalczają ośrodki zagraniczne i duże media.
tylko instynkty czasami zawodzą, panie marszałku.
Zobaczymy, przekonamy się.
W trakcie rozmowy Krzysztof Bosak mocno zaakcentował wątek zagranicznych wpływów w polskiej polityce, stawiając Rafała Trzaskowskiego w roli kandydata zagranicy i dużych mediów. Polityk Konfederacji zarzucił mu wieloletnie powiązania z fundacjami zagranicznymi oraz wsparcie kampanii przez zagraniczne środki, między innymi z Węgier, Belgii i U S A. Skrytykował także prowadzenie profilu Trzaskowskiego przez osoby spoza Polski, sugerując, że kandydat próbował ukryć te informacje. W odpowiedzi na pytanie o to, czy przeszłość Karola Nawrockiego może być problemem na arenie międzynarodowej, Bosak odparł, że znacznie większym obciążeniem są zagraniczne powiązania Trzaskowskiego. Jego zdaniem to właśnie ten aspekt powinien budzić zaniepokojenie w kontekście niezależności polskiego prezydenta od zewnętrznych interesów.
Nie obawia się pan jako wicemarszałek Sejmu, wie pan, jak ważne są kontakty międzynarodowe, także na tej niwie parlamentarnej, że Nawrocki, jeżeli zostanie prezydentem, to jednak ta przeszłość może mieć wobec niego znaczenie. Rozmówcy na arenie międzynarodowej często dostają C V takiego kandydata, jego historię, żeby wiedzieć, o co zapytać, o co może nie zapytać, co wykorzystać. To może być wykorzystywane, ta przeszłość, nawet jeżeli to jest tylko przeszłość.
Myślę, że dużo gorsza jest przeszłość Rafała Trzaskowskiego z jego, Z jego wielo, wielo, jego wielokrotne spotkania z młodym Sorosem, jego finansowanie jego nie jest zabronione, ale jest obciążające.
A co wiemy? Złego o Rafale Trzaskowskim? Są jakieś wyroki, jakieś historie? A to jest zabronione? Mhm.
Jego wielokrotne finansowanie jego wydarzeń przez zagraniczne fundacje polityczne, afera z zagranicznym wsparciem dla kampanii wyborczej negatywnej przeciwko Sławomirowi Mentzenowi i Karolowi Nawrockiemu, a pozytywnej dla Rafała Trzaskowskiego, wspierana z zagranicy, z Węgier, z Austrii, z Belgii, z Ameryki.
Mhm.
Jego zaplątanie się, to, że nie, udawał, że nie wie, że jego profil na Facebooku był prowadzony przez administratorów z Belgii i z Węgier. Udawał, że udawał, że chodzi o profil fanowski.
No twierdzi, że nie wie. No wie pan, kandydat na prezydenta raczej nie prowadzi profilu.
Nie kupuję tego, moim zdaniem kłamie. Moim zdaniem kłamie. Jeśli pan chce znać moją opinię. Moim zdaniem nie jest możliwe, żeby ktoś, kto jest kandydatem na prezydenta, nie wiedział, kto prowadzi jego profil na Facebooku oficjalny.
A z takiego czysto,
W rozmowie Krzysztof Bosak stanowczo odrzucił możliwość zawarcia jakiegokolwiek sojuszu Konfederacji z Koalicją Obywatelską, wyśmiewając medialne spekulacje o potencjalnym zbliżeniu. Podkreślił, że K O to formacja zdominowana przez kryptokomunistów z Zielonych i postkomunistów, a jej obecne rządy określił jako fatalne i kompromitujące państwo. Choć nie wykluczył powyborczych negocjacji z żadnym ugrupowaniem w imię realizacji programu Konfederacji, to jednoznacznie dał do zrozumienia, że nie ma żadnych planów współpracy z Platformą Obywatelską. Co więcej, życzył jej rozbicia i przebudowy na formację, z którą w ogóle możliwa byłaby rozmowa. Tym samym Bosak jasno zakreślił granice politycznej współpracy, pozycjonując Konfederację jako siłę niezależną zarówno od PiS, jak i K O.
Na pewno nie będziemy przesądzać żadnych sojuszy z nikim.
nawet z Koalicją Obywatelską, którą pan tak mocno teraz krytykował?
Życzę Koalicji Obywatelskiej, żeby została rozbita, żeby te niedobitki polityki centroprawicowej, konserwatywnej się tam upodmiotowiły, usunęły kryptokomunistów z Zielonych, postkomunistów z dawnego S L D i żeby polska scena polityczna została tak przemieniona, żeby, żeby było możliwe ponownie uprawianie polityki z partnerami o profilu
Okej, ale nie wyklucza pan rozmów i stawiania warunków. Mhm. A gdyby PiS powiedział,
rozsądnym, a nie, że...
brakuje wam, nam nasz, waszych posłów Konfederacji, żeby stworzyć rząd, a Krzysztof Bosak zostaje marszałkiem, Mentzen ministrem finansów.
Proszę, proszę nie wciągać mnie, proszę nie wciągać mnie, panie redaktorze, w analizowanie propozycji, które nie padły, bo dobrze pan wie, że to jest pułapka i że próbuje mnie pan wmanewrować w układy z PiS-em, których nie mamy i mieć nie chcemy.
Pytam o prognozy niedalekiej przyszłości.
Ale czyje to prognozy? Jakiej niedalekiej?
Moje.
Nie, nie ma takich prognoz. Nie ma, nie ma i nie będzie między Konfederacją układów z PiS-em, dlatego że jest to partia, która źle rządziła Polską, z którą nie zgadzamy się w masie rzeczy.
Okej.
Mamy swój program i on jest różny od programu PiSu.
A co wy o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzach. Zachęcamy też do zostawienia łapki w górę i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.